Młodzi.
Dobrzy.
Silni i odważni.
Chcemy śmiać się i marzyć.
Śpiewać, kochać, uczyć się i pracować.
Być sobą.
Być razem.
Chcemy świata dla wszystkich.
Chcemy świata bez barier.
Jestem Bartek.
Jestem Emila. Nazywam się Ola. Patrycja.
Łukasz. Daniel.
Patrycja.
Mam na imię Arek.
Paulina. Karina. Waneska. Młodzi bez barier. Akcja.
Uśmiech proszę.
Cześć, jestem Patrycja. Znajdujemy się właśnie w Stowarzyszeniu Żółty Parasol. Będę rozmawiać z różnymi ludźmi pracującymi w właśnie w tym stowarzyszeniu. Czym pani zajmuje się w stowarzyszeniu?
Wszystkim, bo jestem jego prezeską.
A co najbardziej lubi pani w swojej pracy?
Wiesz co, to jest bardzo dobre pytanie. Yy, chyba to, że pracujemy w takim zespole i z takimi ludźmi, że właściwie każdego dnia jak przychodzimy do pracy, to się w ogóle nie czujemy, jakbyśmy przychodzili do pracy, tylko bardziej przychodzimy się spotkać z ludźmi, z którymi się dobrze czujemy.
A skąd w ogóle się wzięła nazwa Żółty Parasol?
To jest takie pytanie o trochę o archaiczne czasy, kiedy my, jeszcze mnie w stowarzyszeniu nie było, bo ja nie jestem od początku i też nie byłam jego założycielką, więc te osoby, które zakładały stowarzyszenie, nasze koleżanki i koledzy, znali taką przypowieść o tym, że było takie miejsce na ziemi, w którym było smutno i padał ciągle deszcz i wszyscy chodzili z czarnymi parasolami, ale był jeden taki człowiek, który chodził z żółtym parasolem i pod tym parasolem zawsze świeciło słońce. Taka dość prosta przypowiastka, ale w sumie dobrze, myślę, oddaje trochę to, co my robimy i tak zostało.
Działamy tutaj lokalnie na osiedlu od dwa tysiące ósmego roku i początkowo stowarzyszenie było głównie nastawione na pomoc dzieciom i młodzieży z osiedla. Organizowaliśmy dla dzieci i młodzieży różne zajęcia, warsztaty, półkolonie. Następnie ta działalność na rzecz mieszkańców osiedla przeniosła się też na inne grupy wiekowe, mieszkańców starszych, dorosłych i też dużą część naszej działalności stanowią seniorzy. Także już jakby całe, całe osiedle i wszyscy mieszkańcy mogą tutaj do nas przychodzić i się spotykać.
Przyjeżdżają też z różnych części miasta seniorzy do naszego klubu. Poza tym od dwóch prawie już lat operujemy takim programem, który pozwala seniorom przedostać się z miejsca na miejsce. To jest program Taxi siedemdziesiąt pięć plus.
To jest głównie dla seniorów po siedemdziesiątym piątym roku życia.
Ja siedzę w stowarzyszeniu na słuchawce, odbieram telefony, właśnie obsługuję ten program. Seniorzy mogą bezpłatnie skorzystać z taksówek, gdzie mogą pojechać do wszelakich lekarzy, mogą pojechać do szpitali, do urzędów, jeżeli mają cokolwiek do załatwienia, a nie mają, że tak powiem, drugiej osoby gdzieś w domu czy, czy jakiejś bliskiej sąsiadki, więc mogą do nas zadzwonić pod numer siedemset dziewięćdziesiąt cztery sto dwadzieścia trzy sto dwadzieścia cztery i jak najbardziej służymy pomocą dla takich osób. Muszą mieć też wyrobioną złotą wrocławską kartę seniora, którą mogą Państwo wyrobić albo w Stowarzyszeniu Żółty Parasol u nas na Wyszyńskiego siedemdziesiąt pięć A, ewentualnie na Placu Dominikańskim sześć. I jak najbardziej służymy Państwu pomocą, jesteśmy zawsze dostępni. Jesteśmy, program działa od poniedziałku do piątku od godziny siódmej aż do godziny dziewiętnastej, a na słuchawkach odbieramy telefon od godziny ósmej aż do godziny siedemnastej. Więc naprawdę bardzo, bardzo zachęcamy do skorzystania z tego programu.
Jestem koordynatorką Klubu Seniora Żółty Parasol. Ten projekt prowadzimy już od wielu lat i cieszy się dużym powodzeniem. Dużo seniorów u nas korzysta z zajęć. Mamy taką ofertę zajęć bogatą. Pięć razy w tygodniu seniorzy mogą u nas korzystać, brać udział w zajęciach. Mogą też sami tą ofertę tworzyć. Zachęcamy seniorów, żeby sami też dzielili się swoimi umiejętnościami i swoją wiedzą, więc też seniorzy seniorom prowadzą niektóre zajęcia, a niektóre zajęcia są prowadzone przez instruktorów gimnastyki, instruktorów pilates, instruktorów zumby, też lektorów języków obcych.
Język angielski, francuski, zajęcia z nowych technologii, z komputerów. Zapoznaję ich z obsługą komputera, pomagam obsłudze smartfonów. Oprócz tego również seniorzy mogą liczyć w ramach naszego stowarzyszenia na różnego rodzaju spacery historyczne, wyjścia kulturalne. Także ta oferta jest szeroka.
Teraz taki czas, pandemia, wiadomo, to jak się pani pracuje właśnie zdalnie?
Tych, którzy u nas na co dzień korzystali z zajęć ruchowych albo z takich zajęć, które wymagają bliskiego kontaktu, przychodzili, nie wiem, na brydża, na spotkania, no tego to musieliśmy ograniczyć. Ale szczęśliwie od bardzo wielu lat już mieliśmy takie poczucie, że z jakiegoś powodu to cyfrowa edukacja jest ważna w każdej grupie wiekowej, więc my tych seniorów już od lat uczymy, czy wspólnie z nimi uczymy się nowych technologii. Mamy też takie poczucie, że jak jest czas kryzysowy I jedynie za pomocą technologii można się spotkać, to tym bardziej trzeba się starać, nie? Znaczy, przyjęliśmy sobie taką zasadę na początku tej pandemii, że jesteśmy dorosłymi, zdrowymi ludźmi, w związku z tym naszym zadaniem <laughs> jest na tyle się postarać, żeby nas ta pandemia nie mogła jakoś ruszyć, odciąć od więzi społecznych. My pracujemy na relacjach i na więziach, więc dla nas teoretycznie mogło być tak, że się załamiemy. <laughs> Usiądziemy tu i będziemy płakać, no bo jak prowadzić miejsce otwarte, które się współtworzy z rozmaitymi ludźmi, nie spotykając się z nimi. No ale jakoś sobie radzimy.
Przyciągnęły mnie tutaj dzieci moje własne, osobiste, które y, korzystały ze wszystkich form zajęć, jakie Parasol y, proponował. Wtedy forma tego klubu dla dzieci była taka, że każdego dnia co innego robili. Były zajęcia takie, że były jakieś takie prace techniczne, były zajęcia, że chodzili z aparatami po osiedlu i robili zdjęcia, wychodzili na przeróżne wycieczki do, do wszelkich możliwych miejsc. Byli we Wro, byli w Hydropolis, kręcą filmy, nagrywają swoje tam jakieś teledyski, mają scenariusz, uczą się i operatorskich sytuacji, i montowania filmów, i pisania scenariusza. To wszystko robią na tych zajęciach, a ta młodsza młodzież jest teraz w fazie nagrywania teledysków. Wczoraj pracowali z tekstem, żeby się go nauczyć i melodie mieli jak karaoke wysłane, bo zajęcia są zdalnie, więc oglądali, słuchali muzyki, a tekst pojawiał się na ekranie jak karaoke. A dzisiaj, jak wychodziłam z domu, to robili animację, bo piosenka jest o pluszakach i tam się znęcali trochę nad tymi zwierzętami przed, przed monitorami komputerów.
Czy wszystkie dzieci mogą się zgłosić i zapisać na takie zajęcia właśnie?
Ja myślę, że grupa jest na tyle otwarta, że bez trudu można dołączyć. Prowadząca te zajęcia nasza koordynatorka z Klubowego Centrum Aktywności Dzieci i Młodzieży zachęca za każdym razem do przystępowania. Wiem, że tam dołączają jakoś pojedyncze sztuki, ale jak najbardziej, jak najbardziej zapraszamy. Dużo się dzieje, jest głośno czasem, ale myślę, że będą tego ciekawe efekty.
Efekty są często artystyczne, w związku z czym te spotkania z dziećmi i z młodzieżą i to, że oni się cieszą i że przygotują coś niesamowitego, nie, ma, nie zdając sobie wcześniej sprawy, że są w stanie przygotować coś tak fajnego, czyli różne występy, czy różne projekty artystyczne, czy fotografie, także różne rzeczy z różnych dziedzin artystycznych.
A co lubisz najbardziej w swojej pracy?
Kontakt z ludźmi. Zdecydowanie kontakt z ludźmi, że mogę wyjść z domu, spotykać się właśnie z pracownikami, z osobami, które tu przychodzą. Ja uwielbiam to, co robię. Przede wszystkim uwielbiam to, co robię. I szczerze nie zamieniłabym tej pracy na żadną inną.